Siemano, ja jestem Stachu, a dzisiaj lecimy z następnym odcinkiem z Daily na moim kanale. Dzisiaj to już jest przedostatni odcinek Daily, tak. Trochę przykro, ale tu zrobimy sobie takie małe podsumowanko albo coś innego. Dobra, nieważne. Na razie chcę wam powiedzieć, że zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, subika tam na kanale, żeby z czerwonego stał się szary oraz wpiszcie kod tatko, myślnik w sklepie Fortnite. A ja już nie przedłużam i oglądamy filmik. Nara. O, super efekty.
Kontroluje nasze życie!
Co będziemy dzisiaj robić? Wy zdecydujecie.
Dokładnie nasz Instagram Team X oficjalnie.
To będą pytania typu: jedziemy zjeść burgera czy frytki?
Do Maxa czy do Maka?
Catering!
Wow, jakie hardcore! Do Burger Kinga czy do McDonalda? Wow, hardcore! A czy dzisiaj mam pojechać w Lambo czy w Ferrari? No, a czy mam założyć majtki czy bokserki? Wow, nie no, ciężkie zadanie.
Świrem, chorym świrem!
Bo będzie rzućcie się z mostu albo płonie żywcem.
Dobra, to ja teraz wymyślam pierwsze pytanie. Macie się ładnie ubrać, czy tak jak teraz stoicie?
Tak. I zrób nam tak zdjęcie od dołu.
To zrób nam takie zdjęcie.
Weź tutaj. Dobra.
Cegła, co jest trudnego zrobieniu dobrej ankiety? Nagrywamy odcinek, kontrolujecie nasze życie dziś. Mają się ładnie ubrać, czy tak jak teraz stoją? Tak, nie.
To jest easter egg.
Najgorsze. Ej, proszę, chcę się chociaż odwalić, serio, bo ja nie będę tak szła.
Ale jak się one odwalą, to zajmie 2 godziny.
2 godziny!
No.
Mimo że zostało 20 sekund, ja już sobie zatrzymam, bo jestem niecierpliwy. Mamy 72% na tak i 28% na nie. Moje specjalne życzenie to jest Maciek w garniturze.
Musisz założyć garnitur na zimowy narodowy.
Ej, to jest akurat śmieszny pomysł, to mogę to zrobić.
Macie na to 6 minut i ustawiam stoper.
Jakie 6 minut? Serio?
O, zdjęcie Nitra 2+1.
6 minut, to co?
10 minut?
Na odwalenie się?
Kurde.
15 minut, oficjalnie zmieniam na 15 minut.
15 minut, czas start! Monika zamiast gadać to...
Ale no nie dam rady się ogarniać 15 minut, to nie będę się ogarniać w ogóle!
15 minut to ja bym w stanie uszyć ten garnitur.
Dobra ludzie, oni się poszli ogarniać, a ja od razu wymyślę następne pytanie. No i następne pytanko to będzie, czy mają zostać w Warszawie, czy jedziemy poza Warszawę?
<laughs> No, mój outfitik, trzeba było się odwalić, to to zrobiłam. I co? Co? O, panie Lekstaniem, patrz, jak wyglądamy, jak...
<laughs>
Dobra.
Ja chciałem Wyjść tłumaczyć siebie? Ja jestem młodzieżowo ubrany elegancko. Bo ja znam się na młodzieżowej modzie, bo jestem młody i jurny.
No jest starszy.
Mamy 77% na to, że jedziemy poza Warszawę, więc, że tak powiem, wyruszamy.
Tak, no i wyłączcie to, bo to nie obchodzi.
Pewnie takiego nie widzieliście na oczy, gdyż jest vintage.
O, ale fancy.
Dobra. Już wam podaję wyniki, bo czas się skończył, jak mówiłem. I wygrało Legionowo.
Legionowo.
Czyli jedziemy do Legionowa. Wymyślamy kolejne pytanie. Czy biorą swoje cateringi, czy jemy tam? Dobra, ludziska, czas minął i jest 61% na to, żeby po prostu tego jedzonka nie brać, więc coś tam sobie muszą jakoś sobie poradzić.
Cegła! Co jest trudnego zrobienie dobrej ankiety? Nagrywamy odcinek, kontrolujecie nasze życie dziś. Mają się ładnie ubrać, czy tak jak teraz stoją? Tak, nie.
Giga kebab? Giga kebaba?
Tak.
Tak. Kebabu z gigus? Tak. 2, 2, 3.
Wyglądasz jak Arab.
Wyglądam jak Arab, jest.
Nie, żebym ja
I co? Patencik, moi drodzy? Maseczka na patencie. Wiem, że to jest trochę nielegalne, ale zaraz kupię jakąś maseczkę. Po prostu zapomniałem wziąć. Każdemu się zdarza.
Ja tak się... Czekaj, tak sobie.
Możecie.
Skaterska piąteczka ze mną. Wiesz, jak się robi skaterską piąteczkę? Patrz. Bang i bang. Perfekcyjnie.
Dzięki jeszcze raz.
Słuchaj.
Mógłbym zdjęcie?
Jasne, pewnie. Tak, dali mi kamerę, zostałam operator dzisiaj.
Boże, Monia, ja cię uwielbiam.
O, bardzo mi miło, serio.
Dla mnie to byłby trochę wstyd sobie robić zdjęcie z Teamem X.
Live'y, kocham robić live'y, serio. I zrobię jakoś za niedługo może.
Kanapeczkę z Lero, kanapeczkę z Lero.
Więc robię i teraz. Wstawaj tu.
On czasem więcej wali ode mnie.
Zawsze biorę.
Nie, no, nie zawsze. Nie zawsze.
Robię, bo kazali. Tak, czy mają zmierzyć się boksera? Nie.
Naprawdę Monia robi całą robotę.
No i
Ej, teraz paznokcie, ja walnęłam.
dziękuję.
Mogę dupą.
Dawaj go.
Kręć na wynik rób zbliżenie.
909 jest wynik. O, to ma sens nawet.
Ja chcę 6, 2, 3. Proszę, chcę MP3.
Ale niedaleko. 10 tylko.
Ale to już nie jest ten temat.
Czaro, gdzie jesteś?
Gdzie jest Czaro?
909 Czaro by trafił, nie?
Trafił, no.
Ale teraz masz 497, ale nie...
To się zmienia?
Tak, się zmienia, to nie ma sensu.
Nie ma sensu chyba.
Jest sens.
Bo to 400 to będzie bardzo ciężko chyba.
Wujek na weselu! Tokio!
I czy będzie...
Ja chcę teraz!
Niedaleko.
Dawaj. Ile mamy tych kredytów?
Ja jestem najgorsza w to jak coś.
Zobaczymy, która z dziewczyn jest najsilniejsza.
Stary, gdybym nie miała paznokci, to bym tak aż by...
Typowa wymówka.
Nie, stary, to nie byłeś nawet kula kula. Dobra,
Dobra, teraz ja, trzymaj.
Dobra.
Zrobisz Monia?
Tak, ale uwaga, ja, tak jak mówię, mam paznokcie.
Zrób tak jak Julka, tak młotem.
To będzie się boleć,
Czekaj. Wiem, że będzie boleć, ale muszę...
A z pierścionkiem?
Ała! Ej, słabo!
Chciałaś pierścionek
Jakbym...
Ej, jak ona walała tak słabo i ma więcej niż ja jeszcze.
Albo ty walnasz coś
Bo ty trochę słabiej. Ale chcę powtórkę.
<laughs>
Ze względu na to, że...
Spadation, spadation.
Maciej!
O.
Wow!
I...
No słabiej!
No to Patty teraz.
Patty teraz.
Nie masz szans!
To kopnij sobie tym busiorem.
Tak
O, kickerem i nie, kickera następnego robimy.
Ja mam Ej, tak jak ja, tak.
A dobra, to najpierw Patty.
Bo akurat razy trzech, tu jest 12 kredytów, trzeba
Tak slapnij.
No,
Dobra, nie, to nie będzie.
Będzie boleć.
Mam pierścionki, ale tak.
Albo tak, no.
A patrzcie, ja tak robię i to mi ten. Dobra, nieważne, czekajcie. Kurde, połamię. Mamy to!
Patrycji, czy Patrycja może sobie zjeść kanapeczkę? Może 64 w
Ale idziemy do Nero. Kanapeczka i kawa? Może być?
Nie przyjdziemy tu już z powrotem. Bo tak to z wami jest. Ja coś chcę, to my idziemy.
O, koniec, dobra.
Serio, tak to właśnie jest właśnie w teamie.
Chcieli jeszcze, więc im zrobiłem do wyboru kawa czy churrosy, nie wiem, jak to się czyta, więc głosujcie. 5 minut. Instagram zdecydował, możecie sobie zjeść te churrosy, ludzie, więc jeśli mnie słyszycie, jedźcie, póki możecie.
Dobra, słuchajcie, rozdzieliliśmy się na chwilę, oni czekają na te churrosy, a my idziemy teraz do Cafe Nero, czyli do kawiarenki, w której siedziałam bardzo często i często też montowałam filmiki w niej po lekcjach i jadłam tam kanapeczki i piłam kawuśki, więc idziemy tam teraz zjeść kanapkę, wypić kawuśkę i tyle.
Nikogo nie obchodzi.
A idziemy tam
Powtórzyłam
A miałaś churrosy jeść!
Kawę też.
Po kawę i kanapkę.
O to dobrze.
Zestawik! Zestawik!
To ja chcę. Idę, idę. Darmowa kawa.
Jezus Maria.
I co, kończymy ten odcinek, tutaj wszyscy siedzą.
I dobrze, w końcu.
Także mamy nadzieję, że wam się spodobał i jeśli
Nie, nie spodobał się. Dobra, nikogo nie obchodzisz, Patty. Nie spodobał się ten odcinek. Znaczy, no, content mi robicie, więc w sumie spoko był. Ale no, dzięki za content.
No i co jeszcze mogę wam pokazać? No, szczerze to już nic. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i łapkę w górę. Tak, zostawcie łapkę w górę na multikontach, subskrypcję ile się da i co jeszcze? No subik, łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, łapka w górę, żeby była niebieska. Wpiszcie kod Tatko-Kartus. Ja wam dziękuję za oglądanie i cześć! Ale jednak nie! Sprawkuję was, bo jutro wlatuje ważny film, bo będzie jutro koniec daily, więc wygrałem zakład. Nara.